No i tym razem kolejna kotłownia z cyklu jak trudno będzie to pokazać. Co to znaczy? 2 metry, 1,60 m i tak na dobrą sprawę jest po kotłowni. W tej chwili z zasobnika ciepłej wody spuszczamy wodę wężykiem do kanalizacji. No i tak pomyśleliśmy sobie to w ten sposób, że tutaj zawiśnie wiszący zasobnik na ciepłą wodę. Kocioł postawimy gdzieś w tym miejscu. Sprzęgło postaramy się umieścić dołem, tak aby podejście do zbiornika, do wężownicy było górą. A ładowanie grzejnikowe puścimy dołem. Tu mamy jakoby jeden pion. Przejedziemy bokiem. Tam mamy przy tym kubeczku drugi pion. Pojedziemy sobie dołem. Tak postaramy się skonstruować tą kotłownię. Zasobnik wiszący firmy Galmet. Kocioł stoi w garażu. Ten mi się znowu schował na busie. Jeszcze jedno podejście. Co robisz?
Piję wódeczkę.
Co to jest?
Adam Mickiewicz.
Dziady.
Premium.
<laughs> Adam Mickiewicz dziady? Nie no kurwa. To...
Lektura.
I co? I jeszcze wynagrodzenie za ten dzień pewnie. Tak. Normalnie. Ja pierdzielę. Nie no, szok. Mgła jak cholera. 2 stopnie na dworzu dzisiaj tylko. A my walczymy. To warto pokazać, bo tutaj jest mistrz.
Miś, pakuła.
Mistrz Pakuła.
Złota rączka.
Mhm. Ja bym to inaczej nazwał, no ale dobra. Mistrz patelni. <laughs> A i co to będzie?
Bałwanek.
A poza bałwankiem co to będzie?
<laughs> Pompa zrywu.
Pompa zrywu, tak? Mamy tutaj po raz kolejny sprzęgło.
Mhm.
Tak cholernie nielubiane przez wielu. Dlaczego sprzęgło, a nie zawór czterodrogowy? No bo nie, bo koniec i kropka. Będzie sprzęgło. Ładowanie zasobnika, instalacja grzejnikowa, bo tu więcej nic nie ma. W tym miejscu wyląduje pompa kotłowa. Już częściowo Paweł sobie przygotował zestaw pod pompę kotłową, którą podepniemy tu w to miejsce. Zasilanie z kotła. Po temacie, po robocie. Zaraz kończymy, nie?
Tak jest.
No, jeszcze nie zaczęliśmy, już kończymy. No tak, by trzeba było je dosunąć, no. A nie da rady jeszcze bliżej troszeczkę? Bo rurami sobie zejdziemy na boiler w dół i do boilera podjedziemy, od boilera mamy podłączenie tu, do zasobnika.
Można by było przestawić.
I to by było chyba najlepsze rozwiązanie. Kocioł nam wyląduje tu w tym miejscu, co Paweł siedzi. Więc tak na dobrą sprawę jeszcze te niczuki będziemy musieli trochę poskracać. Te mocowania, na których mocujemy zawsze sprzęgła, tak żeby jak najwięcej miejsca tu zyskać, bo w tym miejscu odtąd do sprzęgła, do tych niczuków w tej chwili mamy 130 cm, kocioł ma 100. Więc zostaje nam 15 cm luzu. Ja nie lubię w ten sposób zostawiać kotłowni, a później jest problem z dojściem do czegokolwiek. No ale zobaczymy, jak to faktycznie wyjdzie. Działamy, działamy. Pan Stanisław też coś tu buszuje dzisiaj. Co, już po półtorej godzinie boiler, który wisi, sterownik pokojowy, <laughs> akurat tam trafił. Boiler, który wisi, zasobnik ciepłej wody, mówmy normalnie. Ciepła, zimna woda doprowadzona już prawie. Sprzęgiełko wisi, sprzęgło podpięte z pompą kotłową. Podpięte mamy grupę bezpieczeństwa do CO. No i teraz nie zostaje nam nic innego, jak ze sprzęgła doprowadzić zasilanie w tą część, powrót tutaj, czyli dolny powrót, spiąć się z instalacją, postawić kocioł. Parę rzeczy jeszcze zainstalować, których nie mówimy i nie pokazujemy. I tyle. Inwestor przygotował nawet kabelek od internetu, więc tak na dobrą sprawę mamy kabelek od internetu. Internet również podepniemy. No i tyle. I bawimy się, bawimy się. I co, wszystko nabrało kształtu. Sprzęgło wylądowało z boku kotła. Miejsca jest jeszcze troszeczkę. Tu się nam zmieści fajnie kociołek, już się zmieścił. Podpinamy go zasilaniem powrotem. Komin podepniemy sobie tutaj. Zostaje powiesić kabelki, spiąć te rzeczy, o których powiedziałem. Będziemy mogli odpalać.
Podobno każda piosenka Latino
Wczoraj zaczęliśmy, dzisiaj skończymy. Trzeba jeszcze to trochę poizolować, żeby to miało ręce i nogi.
380 tysięcy,
Ale praktycznie zarys już mamy.
www.rmf lub hasło RMF.
Ok, jesteśmy już po modernizacji. Kotłownia ukończona. Kocioł ustawiony. Zagrzał dom, zagrzał wodę. Nasze prace zostały zakończone. W tym momencie możemy uciekać do domu. Sterownik oczywiście pokojowy, podłączony pod internet. Klient przeszkolony z podstawowej obsługi czyszczenia kotła, z tego jak się opiekować, jak dbać o to urządzenie. Więc my się zabieramy i jedziemy.